Ma.
Siemanko wszystkim, Piotr Boufał, madcat Polska i Kacperek Boufał. E, witam Was kolejny raz na moim kanale. Z tego miejsca chcieliśmy podziękować Wam za ostatnie łapki w górę dla Kacperka, tak? Ile było, Kacperek, łapek w górę?
czterysta osiemdziesiąt cztery.
<laughs> Tysiąc, tysiąc trzysta ponad, tak?
tysiąc trzysta ponad.
No, także dziękuję, tak? Co się mówi?
Dziękuję.
Dziękuję, tak. Ja tymczasem powolutku się szykuję, jutro mam kolejny wyjazd, będę łowił aktywnie. E, zobaczymy, co się dzieje na odcinkach śluzowych.
Ze mną.
No z tobą nie, kole- będę z kolegą synu akurat, ale z tobą też pojadę.
Takiem. A z kim?
Z Rafałem. Także wi- widzę się z Rafałem na łowieniu aktywnym. Polecimy na odcinki śluzowe. Z tego, co mi wiadomo, e, rybki tam się gdzieś powoli już powycierały, także myślę, że, że jest jakaś, jakakolwiek szansa na to, żeby coś złowić. I tyle. Także widzimy się gdzieś już nad wodą. Trzymajcie się. Pożegnaj się.
Nara. Nara.
Ładnie jedzie z roli.
Pogryziony cały.
Pogryziony?
Tak. To już po, ryba potarła. No powiem ci, szybko wyjechał, nie?
Wyszedł, nie?
sto siedemdziesiąt taki, nie?
No myślę, że może mieć.
Ale strasznie wyczerpana ryba.
Musiała zejść z tarła dopiero, co?
Tak.
To jeszcze nie wszystko, na co ją było stać.
Zatrzymam nas. Wiesz co? Tu mam tą e, matę, by się wyjął, żeby nie upaćkać tego.
Mhm.
No i dobra. Rybkę mamy już w łódce. Chudy strasznie, zobacz jaki on jest chudziutki, nie?
No.
Zwróćcie uwagę.
Ale siły jeszcze troszkę ma.
Mata namoczona i zwróćcie uwagę, jakie ma rany potarłowe. To tu, tu.
Tutaj na brzuchu jakie są.
I ta rybka odbyła tarło, na pewno.
Jeszcze pijawka. Tu na łbie.
Łeb trochę podarty. A z tej strony...
Tu.
O, tutaj ładne ugryzienie. Zobacz, zwróćcie uwagę.
Tak, na ogonie. O, patrz. Skórę mu zdarło normalnie.
Tak.
Ten to ostro tam romansował.
Taka rybka pod sto siedemdziesiąt, zaraz ją zmierzymy. Sesja szybka i będziemy wypuszczać. Rybka ma niecałe sto sześćdziesiąt centymetrów. Chudziutki, wychudzony, biedny potarle. Przynętą oczywiście kląk, yy, Silent Teaser dopalony rosuwami, ale poobdzierany. Nie pokazywaliśmy wam, jak na brzuchu jeszcze było poobdzierany.
Obrócić go.
O, zobaczcie, jakie ma rany potarle. To wszystko potarłowe rany. Papa, ziomuś. No elegancko. Postaram się wam nagrać branie ryby. Patrzcie, szczytówkę może będzie widać. Stoi pod zestawem ryba. Malutka. Ale chcę wam pokazać.
Stoi cały czas.
Troszkę ją ruszę. Zobaczcie, stoi pod zestawem. Podchodzi.
Cały czas się zastanawia.
Troszkę trzeba uciec.
Odpływa.
Tak, no to nieduża ryba jest. Ale chciałem wam pokazać branie, jak wygląda. Tylko ten jest bardzo ostrożny. Troszkę podpłynął. Może teraz? Patrzcie, branie jest. Jest branie. Pyk, pyk, pyk. Odpływa, odpływa. Siedzi.
Spadł.
Tak. Nieduża ryba, ale chciałem wam pokazać w końcu. I w końcu się udało. Po którymś razie. A wyszła ryba akurat. Jakaś nieduża. Widzisz?
Mhm.
Nie, to... Nie, no wyszła ci mała rybka.
Bierze.
O, akurat branie się udało nagrać. Eh. Szkoda, że pyciek. O. Czyli na razie dwie rybki. Co, będzie miał koło metra? Czy nie? Co?
Będzie mu ja i tak życiówka z Berta, bo to pierwsza.
Ta?
No.
Jezu, jest taki skwar, że się nie da wytrzymać. To jest coś strasznego. trzydzieści trzy stopnie.
A zahaczony chyba, nie, nie wziął do pyska.
Ta? O jebane, zobacz. Pod brzuszkiem jest.
Nie, nie, tutaj za łeb.
Nie, jest.
Za łeb tutaj ze skrzydłami.
O, nie trafił. Nie trafił. No. Nie trafił. Nieduży rybek. Ale też ma brzuszek pogryziony.
A i? No. A nie, ma w pysku.
Tak? To może mu się tam, wiesz, zachachmęciło.
Tylko że on ma haczyk w pysku.
Ty miałeś kląktizera, nie?
Tak.
Tak, Ghosta. Szklane kule.
Tak jest.
Ojejku, jejku. Uważaj teraz. Te małe są najgorsze.
Tak.
No. Pięć razy się zastanów, zanim będziesz go podbierał. Możesz mu spróbować jeszcze, bo on ma hak w, koń, w kąciku.
O. No tak met-, metrowiec, nie?
No.
O. Pamiętajcie, że jak będziecie łowi-, łapać kiedyś suma tak pod skrzele, to zawsze łapcie za tą ewentualnie małe ryby, za tą pierwszą pokrywę skrzelową, czyli tą twardą tutaj, nie? Nigdy za te miękkie różowe. O i zobaczcie, zwróćcie uwagę, ten też również pogryziony. O, taka rybka i przystępuje normalnie do tarła. Fajny. Ogon też ma trochę pod, podżarty, brzuch ma trochę naruszony. Tak. No i spoko. Fajny. Nic. Zaraz go wypuszczamy. Nie wiem, czy chcesz zdjęcie z takim friczkiem?
No pierwszym z Berta to chyba tak.
Aha, no dobra. W porządku. Dobra, to jakaś mała, krótka sesja i za chwilę rybę wypuszczamy. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą. Eee, założyłem teraz żywca, bo mieliśmy kilka, może nie kilka, no ze trzy ładne ryby takie koło dwustu centymetrów. Eee, I na rosówki zero reakcji podpływały, od razu zawijały ogonem. Także założyłem teraz klenia. No ale jak na złość na razie widzieliśmy tylko jedną taką dużą rybę i oczywiście podleciała do rosówek, a żywca gdzieś tam minęła. Także działamy dalej. No i słuchajcie, mamy na odchodne jeszcze jakąś rybkę. Bardzo długo się zastanawiała za rosówkami. Eee, nie będzie jakiś wielki gigant. <laughs> Ale powiem wam, że ten, że mega wymęczenie, już jest dwudziesta druga. Ryby bardzo, bardzo ostrożne. Mega ostrożne ryby są. Eee, podchodzą do rosówek, zaraz gdzieś tam uciekają, e, obwącha. Często na przykład mieliśmy tam teraz takie dwa przypadki, że szła do nas ryba, taka pod sto osiemdziesiąt,
Dotknęła żywca i uciekła.
dotknęła żywca i po prostu uciekała, jak rażona prądem. Także dziwne zachowanie naprawdę ryb. E, no ale coś tam się udało wydłubać, jak widzicie dzisiaj. Tu jakie o, widać jak pływa. Tu jest jeden mniejszy pod spodem, tutaj jest ten, którym, z którym Rafał teraz walczy. No taki ze sto trzydzieści, nie?
No. No jak wydawało mi się większy. Nowa życiówka.
Tak.
Ale zassał te rosówy teraz to chciał.
Oj. A i Włosi bramkę strzelili przy okazji.
A i Włosi przed chwilą bramę strzelili, także. <laughs>
Tak więc dwa gole.
No fajny taki misio już, nie? Jak na teraz to
No kurde.
powiem ci, każda, ka, każda ryba na, na wagę złota.
Cały dzień. Od czwartej rano. Ja to od drugiej.
Nie wiem, gdzie ja tą latarkę swoją. Aha, ona jest na wierzchu u mnie w tej torbie. O! W zapale może będzie trochę lepiej widać. Ale widziałeś, jak ostrożnie szedł, nie?
No.
Jakbyś nie podniósł do góry zestawu, to on by tego nie zastał, nie?
No, dwa razy mu podnosiłem, tak jak mówiłeś.
Tak. No ale silny wbrew pozorom, nie?
Silny, silny, no. Ta twoja sto pięćdziesiąt to wyszła moment.
Tak, tamta była wyjątkowo wymęczona, nie? Ćmosz? Patrz, jaki ma. Też pogryziony.
Matę rozkładamy?
Słucham?
Matę?
Nie, nie, już teraz go normalnie śmiało do... Ty, on większy jest. sto czterdzieści? Może? Myślałem, że, myślałem, że będzie mniejsza ta ryba. Myślałem, że będzie mniejszy. O, fajny misio. No dobra, odczepiamy. Zaraz będziemy wypuszczać. No i dobra, słuchajcie, rybka prawie miała prawie sto pięćdziesiąt centymetrów, także się trochę myliłem. Poszedł. No i elegancko. Dobra, jeszcze chwila połowimy i będziemy zawijać manele.
Zwijamy manele.
No i dobra, słuchajcie, nie wiem jak mnie widać. Mamy godzinę prawie pierwszą w nocy. Generalnie ryby bardzo ciężkie do złowienia, e, bardzo ostrożne, szczególnie te wielkie ryby, które podchodziły do zestawów e, i podchodząc po prostu tak jakby się raził prądem, zaraz odchodziły e, z bardzo dużą prędkością, także no, widać było, że coś im nie pasuje. W każdym bądź razie coś się udało złowić e, i tyle. Następny wypad prawdopodobnie będzie na stacjonarkę, także widzimy się gdzieś przy podpórkach. Z tego miejsca oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, dawania łapek w górę. Nie zapomnijcie o komentarzu i widzimy się gdzieś wkrótce. Trzymajcie się i na razie.